Nie my tylko my my tylko od gazu wszystko czekaj, nie kryj głową. Kiedyś Wojtek szczyk, pamiętasz? Krzysiek? No. Teraz Andrzej. Ale się kocham Cię. Mogę Cię przytulić? Nie. A, a co? O. Widzisz? A co? Znowu będę mówić. O! Eee... ten. Ponadli bo. E, z dziełem się całował. A on nie chciał całować. A w ciągu i ociął się obieść, po koleżeńsku, a nie. Ja nie jestem, żeby. Chciałem się podchować i nie przytulać. Ja chciałem się przytulać do kobiety, ani do. A ja nie. Wojtku wróć kochany, wiecie. wróć, nie męcz mnie, proszę Ciebie. Ale bez płac, Krzysztof, no czego Ty płaczesz no? Pracę Ciebie wróć, pracę Ciebie wróć. Krzysztof, proszę nie płakać, bo ja tego nie będę nagrywał z tego płacu. Krzysztof.